Roger Wojtek siedemdziesiąt trzy, do usłyszenia, bez odbioru.
Albercie, jeszcze stacja mobilna z Łaskarzewa do Ciebie.
Artur, proszę bardzo, over.
Roger, Roger. Ja nadal potwierdzam, że ten kabelek, który między naszymi stacjami jest rozciągnięty, e, powoduje to, że modulacja na pięć, Santiago trzy. E, także bardzo ładnie, głośno, czytelnie, wyraźnie. No niestety ja już dłużej w aucie nie mogę pozostawać, e, po prostu skończyło mi się już paliwo i prądu mi zaczyna brakować. Także Alberto, wszystkiego dobrego dla Ciebie, szerokości oczywiście i tak jak powiedziałeś, zapraszam na ten sobotnio-niedzielny meeting radiowy i pojawiaj się, żebyśmy mogli spokojnie sobie gadać. Ty tam swoje fotki chyba masz na forum, prawda?
Roger, Roger, Artur, ale to słuchaj, jak ci paliwa brakuje, to weź, weź ten, ten taką, wiesz, tyczkę na kabel tam zasób, tak jak to się ryby łapało, to ci więcej będziesz miał tych fatów, over.
<laughs> Ja do chałupy mógłbym już dawno wejść, słuchaj, i ustawić się na radio bazowe, na antenę kierunkową bazową, e, słuchaj, ale to tak wszystko fajnie idzie, bo wszystkie te stacje, z którymi e, modulowałeś, po prostu słuchałem. Nawet tutaj ostatniego kolegę, e, z którym rozmawiałeś, e, z Kalisza chyba, czy skądś tam, e, no to wyjąłem sobie telefon i nagrałem, także w tej chwili również e, mam włączone, e, włączony telefon, słuchaj, i tym telefonem powoduje jakieś tam nagrywanie, e, także <laughs> ale po prostu po to tylko, żeby uwiecznić, że wieczorową porą jeszcze można siedzieć w samochodzie i zajmować się słuchaniem radia, e, a szczególnie w Toronto i okolicach. <laughs>
A Roger, Roger, Artur, bo ja tak cały czas spoglądam na zegarek i tak patrzę, ile do której będę dzisiaj bił rekord Guinnessa, co nie? Także będę musiał książkę wysłać do rekordów Guinnessa, do której godziny mogłem prowadzić tutaj rozmowy z, z Polską, over?
Roger, Roger, Albert, powiem tak, na razie idzie to wyśmienicie. Jak będę chwilę miał czasu, wrzucę tam gdzieś na forum, wiesz, żebyś mógł sobie w wolnej chwili obejrzeć, to zobaczysz, jak wygląda twój sygnał, jak wygląda twoja modulacja tu u mnie na mobilu.
Roger, Roger, Artur, no ja tego szkoda, bo ja tego nie mogę zrobić, no chyba żebym stanął, co nie? No ale trudno, może dziś, o, może w niedzielę, bo ja w niedzielę będę głównie stał, bo ja się będę rozładowywał, to ja nie będę tylko jeździł, tylko głównie będę stał, także może mi się uda nagrać tak, jak będziemy mieli Q S O znowu, to ja spróbuję nagrać to na telefon, a ja wejdę na forum, e, e, może jutro, może, może w niedzielę zobaczę, jak znajdę czas. E, także poszukam tego, ja chętnie bym to zobaczył, over?
Roger, Roger, nie ma najmniejszego problemu, natomiast jak będziesz szukał mojej stacji, ja opisuję swój nick jako Alan Bródno, bo tak mam z dawien dawna, z podstawy, z Warszawy, kiedy jeszcze była poranna zmiana warszawska w latach dziewięćdziesiątych i ten Alan Bródno został i na forum jestem tak opisany, także sto sześćdziesiąt jeden Sierra Oscar Sierra trzy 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 czy Alan Bródno to jest jedna i dokładnie ta sama stacja.
Roger, Roger, dobra, no okej. <laughs> Może, znaczy nie, to raczej nie, bo ja wiem, że już będę późno w domu, a pani mi jeszcze tutaj pisała na telefonie, że ma ochotę na piwko, także dzisiaj będę miał e, rozrywkę wieczorem. No chyba się należy po całym tygodniu, over?
Roger, Roger, ja uważam, że w ogóle koniec tygodnia, weekend zaczynający się, więc piątek, popołudnie, sobota i niedziela to są dni dla kierowców rzeczywiście, żeby poświęcić ze swoimi koleżankami, sympatycznymi małżonkami i trochę pobaraszkować. Roger?
Ja, Roger, Roger, a tym bardziej, że moje wiesz, szkodniki to już mają po... E, w tym roku będą miały siedemnaście i trzynaście lat, także późno chodzą spać. <laughs> Także po prostu ten, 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 ten po prostu e, entertainment będzie bardzo późno w nocy, over?
O, proszę pana, to pan żeś się obijał trochę, bo moja stonka to już jest ożeniona, rozumiesz, mam trzech takich żbików potężnych, latają gdzieś mnie tam na siłownię, to jak przyjadą do mojej chałupy, to trochę mi poprzekopują trochę działki, rozumiesz, także ja się nie obijałem. <laughs> Dobra, panie Albert, bo kabel się zaczyna gorący robić, a prądu brakuje. Będę uciekał. siedemdziesiąt trzy radiowe dla ciebie, dziękuję za miłe Q S O. <laughs> A szkoda kończyć gadać, bo po prostu no tak ładnie to wszystko idzie, że, że po prostu nas szkoda. Tak bym to określił, Roger.
Ja, Roger, Roger, to dokładnie, jestem naprawdę bardzo zaskoczony i zdziwiony, ale to miłe, miłe, że tak długo i takie fajne Q S O można było z wami tutaj przeprowadzić dzisiaj. Chociaż tutaj z rana jak wjechałem, to nic się nie działo, była cisza, wiesz? I już tak po prostu byłem nastawiony negatywnie, ale widzę koniec, no można powiedzieć koniec trasy, się tak umilił przyjemnie z wami, że nawet nie wiem, kiedy to minęło. Także dobrze, Artur, będziemy się szukać w niedzielę. Ja będę na sto procent, także w niedzielę no to siedemdziesiąt trzy, Artur, musi uciekać jeszcze. Może, może chwilę będę na standby, może jeszcze ktoś się zgłosi, także wszystkiego najlepszego, miłego weekendu i do usłyszenia w niedzielę, Artur.
Dziękuję bardzo. Ja bym jeszcze poprosił na finał, e, ze względu na to, że nagrywam naszą rozmowę, na finał poprosiłbym o twój znak, e, co byś wiedział, że to ty gadałeś. <laughs> Proszę bardzo.
No, Roger, Roger, no dziewięć Mike Delta Whiskey pięćdziesiąt trzy, e, operator Albert Alfa Lima Bravo, Echo, Romeo Tango, e, Mobile Motion Radio Station, Roger?
Roger, Roger, zanotowałem, zapisałem na telefonie wszystko. <laughs> Jest to potwierdzone, uwiecznione, także nikt tobie nie zarzuci tego, że o godzinie e, po dziewiętnastej, ja mam ciemno w samochodzie w tej chwili, ale już jest dobrze po dziewiętnastej, mogłeś sobie jeszcze modulować ze stacją mobilną e, z centralnej Polski, okolice Warszawy. Wszystkiego dobrego, jeszcze raz serdecznie pozdrawiam, siedemdziesiąt trzy radiowe dla Ciebie i do usłyszenia. I tak jak powiedziałem, nie zapomnij ucałować swoją koleżankę, małżonkę tam, gdzie ona lubi. Hej, hej!
E, dziękuję, Artur, to wzajemnie, tylko jak będziesz całowała tam, gdzie najbardziej lubi, to powiesz, że od stacji mobilnej, over?
<laughs> Roger, Roger, dobra, dobra, bo my się kurde nie rozstaniem, a moja kobieta już nogami trze.
A no to słuchaj, weź ten wałek, schowaj gdzieś za postać, żeby nie znalazła w ogródku, over?
A, tak dokładnie, tak dokładnie. Dobra, trzymaj się panie kolego sympatyczny, cieplutko i do usłyszenia albo jutro, albo w niedzielę. Hej, hej!
No do niedzieli, do niedzieli, Artur, bez odbioru.